Czy wiesz, że pierwsze wielkie pokazy fajerwerków nie były dla zwykłych ludzi? Były zarezerwowane dla królów i władców. Ale dlaczego? Zaraz się dowiesz. W siedemnastym wieku pokazy fajerwerków były symbolem władzy i prestiżu. Królowie używali ich, by imponować swoim poddanym i gościom. Pierwsze pokazy były dalekie od tego, co widzimy dziś. Były proste, ale pełne emocji i iskrzące światła na tle nocnego nieba. W epoce baroku fajerwerki stały się sztuką. Architekci i inżynierowie projektowali całe spektakle na cześć władców. Były to prawdziwe arcydzieła. Wersal we Francji był jednym z pierwszych miejsc, gdzie fajerwerki osiągnęły niespotykany poziom. Ludwik szesnasty uwielbiał pokazy, które miały podkreślać jego potęgę. Ale organizowanie takich pokazów było wyzwaniem. Materiały musiały być idealnie przygotowane, a każdy wybuch precyzyjnie zaplanowany. Pokazy te były drogie i skomplikowane, dlatego mogły sobie na nie pozwolić tylko największe dwory Europy. Czy to nie fascynujące, że były one symbolem władzy? A ty? Gdybyś mógł zaplanować własny pokaz fajerwerków, jakie kolory i wzory byś wybrał? Daj znać w komentarzu. Chcesz odkryć więcej fascynujących historii? Subskrybuj kanał Sekrety Historii Opowieści. Nie zapomnij o kciuku w górę. Do zobaczenia na YouTubie.